Słoneczko, sekundę mam, to ci coś pokażę. No jak to, gdzie jestem? No przecież mówiłam. Casting wygrałam w Orientarium, pracuję najnowocześniejszym w Europie. Na Konstantynowskiej, w Parku na Zdrowiu, przy fali w Łodzi. A teraz zobacz, no zobacz, widzisz? Bestia jedna, samiec, drapieżca, przepłoszył moją orangutankę, moją orangutaniczkę kochaną, bo ona normalnie tutaj tak siedzi i patrzy, tak patrzy i słucha, a udaje, że nie słyszy. A ja wiem, co w tej główce tam chodzi, co tam w niej się kręci. Ja wszystko wiem, bo ona teraz chce współżyć, rozumiesz, ale nie może, bo ona jest za malutka, za drobna taka. Dlatego wszyscy o nią dbają, opiekują się nią, testy ciążowe robią. Normalnie wszystko dla jej dobra. Pełna opieka, no powiem ci, oddanie jak nie wiem. No taka edukacja seksualna na najwyższym poziomie. No i co? Można? Można.